Jechali sobie spokojnie po lesie i spotkali tam strażnika tych terenów.
Co?
To jest teren prywatny.
A
Pan ma tu zadzwonić?
gdzie jest tabliczka?
Co?
Tabliczka.
Proszę?
Tabliczka!
Co tabliczka?
No gdzie jest teren prywatny?
To jest teren prywatny, ten teren ma właściciela.
No to i skąd mamy wiedzieć? Ja już nie wiedzę.
Gdzie to takomu jeździć po tym? To tak jakby tobie ktoś jeździł po podwórzu.
Ja rozumiem. Ma pan rację jak najbardziej, tylko że nie widziałem nigdy tabliczki teren prywatny, także żebym wjechał.
Dobrze, powiem właścicielowi, żeby tu dał tabliczkę teren prywatny.
Tak. Jak najbardziej, bo jak my widzimy tabliczkę, to tam nie wjeżdżamy.
Dobra.
Ma pan rację.
Dobra, to ten. No to, bo to jest tam, aż do drogi, to jest teren prywatny, to jest właściciel na to.
Ten las, nie?
Tak, tak jest. Ten las i tam też, aż po tamten dom czterospadowy.
Dobra, ma pan rację, jak najbardziej.
Dobra, ja powiem właścicielowi, żeby dał tabliczkę.
Tak.
Dobra.
Dzięki.
To nawet nie był właściciel tego terenu, a jakiś losowy facet. Ciekawe, co by się działo, jakby spotkali tego właściciela.
To jest droga publiczna.
Ten facet sam mówi, że to jest droga publiczna, ale zabrania im jeździć po niej.
Nie.
Tak, ja powiedziałem, nie mam czasu, do widzenia.
Nie. Nie. Chodź, chodź.
Ja nie mam czasu teraz.
Nie. Nie. Jak chcesz mieć kłopoty, to do tyłu.
Ciekawe, po co mu ta piła.
Jedziemy po polu jakimś?
Jeździmy po polach, nie jeździmy po zbożach, korzystamy z tych normalnych
Jeździmy po polu jakimś?
Ale nie taką szybkością, czy ty kurwa
dróg.
A ile jechaliśmy?
rozumiesz człowiek?
Nie jechaliśmy szybko.
60?
Ile?
To ile?
A to ty myślisz, że ja nie...
To głośniej chodzi niż szybciej jedzie.
Jeszcze raz tu pojedziecie, to was zgłoszę.
Korzystamy. Tak, to proszę, proszę zgłosić.
Zobacz. No.
Przyjadzie policja z fotoradarem, będziemy mierzyć prędkość.
Ja ci to udowodnię.
Jest zarejestrowane, jest ubezpieczone, możemy jeździć tym po drogach normalnie.
Nie możecie tu jeździć.
Ale to jest zarejestrowane normalnie. Ma ubezpieczenie.
Zdejmij machę, pokaż buzię.
Nie jeździmy nikomu po tym, po polu.
Czemu? Ale czemu się wstydzisz, powiedz?
No nie wstydzę się, czemu się wstydzę?
Słuchaj. Nigdy, nigdy tu jest napisane jaką szybkością, a wy jeździcie ile?
Dobra.
Już mieli odjechać, ale nagle przyjechał boss tej mafii.
Kurwa, straż leśna chyba.
Tak?
Stanął.
Jak coś, to ja spierdolę razu w las.
Luz. A my z rozpędu i rura. No i chuj jesteśmy. Jesteśmy w... Ja to załatwię. Skitraj się tu i jeb motor, bo on ciebie mógł nie widzieć. I on będzie stał, my też nie wyjdzie tu. Gorzej jak po psy zadzwoni. Najlepsze jest to, że z dołu nie widać motorów tutaj. Chyba nie ma wyjścia, trzeba jechać. Tylko się zamienimy kaskami, bo ostatnio chuj mi spierdoliłem kask. Jadę, jadę, bo po psy zadzwoni.
Gdzie?
No jadę na dół, powiem, że sam jestem, nie? Jadę, bo się bawi telefonem, zadzwoni po psy i mamy pana, tak to chuj go może urobię. Jadę się poddam i chuj. Jadę się poddać, kur...
Poddajemy wojnę, żeby wygrać bitwę.
A co zrobię? On widział tylko mnie. Ale on stary zna mój motor, mój strój, wszystko, chłopie. Dobra, jak nie ma wyjścia, musimy jak najszybciej stąd
Bawili się w błocie, ale angry people są wszędzie.
Ale proszę spokojnie, bo nikt tu z agresją do pana nie startuje. Proszę spokojnie, zawracamy się i jedziemy z powrotem. Skąd mamy wiedzieć, że tu jest droga prywatna? A skąd mamy wiedzieć, że tu jest droga prywatna?
Co masz wiedzieć? Ja po twoim domu chodzę?
A jest tu jakiś znak, że jest droga prywatna? Proszę się uspokoić, zawracamy się, nie jedziemy dalej. Jak pan proszę się dać wypowiedzieć. Widzi pan, że się zawracamy i jedziemy z powrotem.
Ja do pola dojadę.
Ale jest tu jakiś znak, że tu jest jakaś droga prywatna?
Masz drogę prywatną?
Nie, jest normalnie droga na nawigacji.
Na pewno.
My nikomu krzywdy nie chcemy robić, zawracamy się i jedziemy z powrotem, no. Człowieku.
Teraz naprawi. Widzisz, tam jest zrobiona droga?
Gdzie jest droga na
Na dole tutaj, bo nie szło przejechać.
W ogóle nie widać, żeby cokolwiek było reperowane. Tu jest na nawigacji droga i nie widać, żeby była droga publiczna. Zawracamy się, jedziemy, nikomu krzywdy nie robimy, panie szanowny.
Problem mamy właśnie z motorami, kładami, bo...
No rozumiemy, dlatego my tu wzdłuż Raby jedziemy, bo tutaj są drogi zaznaczone. My po prywatnym nie chcemy nikomu jeździć. No.
Wie pan, to wszystko tylko do dojazdu pól jest.
Każdy ma drogę ustawioną.
No ale no my też kurde nie stoimy w miejscu, nie robimy dziury, jedziemy normalnie po kolejnach i tak jest droga, no ja rozumiem, że macie dojazdy do pól i tak dalej.
Tutaj samochody chyba terenowe sobie urządzają i one tak to rozliczyły.
No.
Łady, motory właśnie już.
No widzimy, że jest zagrodzone, to przecież się nie pchamy, zawracamy się, jedziemy z powrotem.
Tam też było zagrodzone.
Proszę?
Tam też było zagrodzone.
Nie, tam nie ma nic zagrodzone.
Jak to? No nie ma, myśmy zerwali widok.
Tu jest zagrodzone, widać ewidentnie, tam niestety nie było nic, to byśmy się przecież nie pchali.
No proszę nawrócić i jechać tu.
Jest na tyle dróg, żeby jeździć, to my się nie pchamy specjalnie.
Co was wyganiają?
No jest zastawione, to się wracamy, nie?
To właściciele przyszli?
Nie wiem, wie pan co, rzucają się, to my nie mamy zamiaru nikomu nic niszczyć, no jedziemy z powrotem, nie? Jak jest zastawione, to chyba jest prywatne, nie ma żadnej tabliczki, mówią, że dojazd do południa.
A jest gdzieś ten tabliczka, że teren... Tabliczki nie ma.
Tej kobiecie brakuje chyba kultury.
Niech pani nie podjeżdżaj, bo potem pani mówi, że pani to jest auto. Możemy tutaj jeździć. Tutaj możemy. Możemy tutaj. To jest pani. Ale tam nie ma tabliczki żadnej te. Ale musi być ta... Niech sobie pani wpisze, że musi być tabliczka. I musi być. Tak. Tak. No tak.